Witaj, poranna jutrzenko. Witaj, mój świecie. Zapraszam Was dziś na medytację wdzięczności. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i weź kilka głębokich wdechów i wydechów. Pozwól sobie na spokojny, równy oddech, na ciszę wewnątrz ciebie. Poczuj, jak twoje ciało powoli się rozluźnia. Pozwól, by myśli twoje przechodziły i odchodziły, jak chmury na niebie. Nie musisz ich ścigać ani oceniać. Po prostu pozwól im przepłynąć. Skup swoją uwagę na swoim sercu. Poczuj, jak bije spokojnie w twojej piersi. Wykorzystaj ten moment, by docenić to, co w twoim życiu jest piękne i dobre. Poczuj wdzięczność za to, co masz teraz właśnie w tej chwili. Bądź wdzięczny za zdrowie, które pozwala ci cieszyć się każdą chwilą. Za miłość i wsparcie, które otrzymujesz od bliskich. Za piękno natury, które cię otacza. Za świeży powiew powietrza, za każdy promień słońca. Za siebie, za siłę, którą codziennie odkrywasz. Za każdą mądrość, którą zdobywasz na swojej drodze. Poczuj, jak wdzięczność wypełnia cię od środka. Wdzięczność to energia, która zaczyna krążyć w twoim ciele, sprawiając, że czujesz się lżejszy, spokojniejszy i pełniejszy. Weź wdech i powolutku, jak najwolniej potrafisz, weź wydech. Z każdym oddechem pozwól sobie, by ta energia wdzięczności rosła.
by zasiała w Twoim sercu spokój i radość i miłość. Pozwól sobie, by płynęły w Twoim umyśle, w całym Twoim ciele. Teraz wyobraź sobie, że ta wdzięczność promieniuje na zewnątrz, obejmując wszystko wokół Ciebie. Wdzięczność za każdą drobną rzecz, za każdy uśmiech, za każdy gest, za dobroć, za każdą małą nutkę radości. Widoczna jest wszędzie, a Ty czujesz ją w pełni. Przy każdym wdechu poczuj, jak wdzięczność wypełnia Twoje serce. Przy każdym wydechu pozwól jej wypłynąć na zewnątrz, dotykając wszystkich, którzy jej potrzebują. W tym momencie bądź świadomy tego, co jest w Twoim życiu piękne. Niech to uczucie pozostanie z Tobą. Poczuj głęboki spokój, równowagę i poczucie obfitości. I powtórz za mną. Jestem wdzięczna za wszystko, co mam, co potrzebuję, by być szczęśliwą. Powoli wróć do świadomości otaczającego Cię światła, ale niech ta wdzięczność będzie z Tobą w każdej chwili, w każdym oddechu. Zakończ medytację, biorąc kilka głębokich wdechów i wydechów, otwierając powoli swoje oczy i spójrz w niebo. I powiedz sobie: jestem wdzięczny za wszystko.